Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj trzeci odcinek z serii turystycznych słówek. Mam dla Was kolejnych 5 turystycznych słówek, które dla Was omówię, przetłumaczę, podam angielski przykład w zdaniu, który można je użyć. Także zaczynamy. Pierwsze słowo. Attraction. Something interesting or enjoyable to see or do. Atrakcja, atrakcyjność. The beautiful beaches are the island's main attraction. Piękne plaże to główna atrakcja wyspy. Kolejne słowo jest dosyć ciekawym wyrazem, ponieważ jest to takie personalizowane słowo na bazar. Souk, a market in Arab country. To jest taki arabski bazar. Nie znajdziecie za bardzo tłumaczenia w słowniku tego słowa. Ja szukałam bardzo długo i sama to w sumie przetłumaczyłam jako, że jest to bazar arabski, taki arabski market, taki po prostu bazarek, na którym sprzedają Arabowie. You can go shopping at the nearby souk. Możesz iść na zakupy do pobliskiego arabskiego bazaru. Trzecie słowo. Overbooking. The practice of selling more hotel rooms or plane tickets than they are available. Brak miejsc, przepełniony. Jedziecie gdzieś albo chcecie jechać i macie na przykład napisane po angielsku na stronie hotelu, że coś jest overbooking. Czyli jest po prostu przepełnione, nie ma miejsca, nie kupicie biletu, nie kupicie miejsca. Przykład w zdaniu. We have got a potential overbooking problem at the end of this week. Mamy potężny problem z nadmiarem rezerwacji w tym tygodniu. Czwarte słowo. Rate. The price to pay for a hotel room. Rate, stawka, podatek. Jest to tłumaczone bardzo różno, <laughs> bardzo różnie jest to tłumaczone, bo podciąga się to słowo rate też pod cenę, na przykład pokoju, bo tutaj będzie w zdaniu właśnie taki przykład. When I made the reservation, I was told the room rate was $79. Kiedy dokonywałem rezerwacji, powiedziano mi, że cena pokoju wynosi 79 dolarów. Więc właśnie czasami jest to używane też jako cena, pomimo że cenę możemy też powiedzieć jako price, ale możemy też użyć tutaj rate przy pokojach hotelowych. I ostatnie, piąte słowo. Wealth.
A large amount of money, property, etc. that a person or country owns. I jak pisałam ten scenariusz, to w ogóle nie znałam tego słowa wealth, a wealth jest bogactwem, zamożnością albo obfitością. Jak wpiszecie w tłumacza albo w słowniku będziecie szukać, to jest tam jeszcze chyba kilkanaście znaczeń tego słowa, ale wszystkie oscylują właśnie w tych działach gospodarki, bo to dotyczy właśnie gospodarki. Że tu jest bogactwo, zamożność, obfitość, to będzie należało do wszystkich działów dotyczących państwa. Przykład w zdaniu. The country's wealth comes from its oil. Bogactwo kraju pochodzi z ropy naftowej. No i to na przykład może dotyczyć krajów arabskich. Możecie tego tam użyć, zapytać ich, czego dotyczy wasza zamożność, z czego wy żyjecie, na przykład w jakiejś tam rozmowie. I wtedy na przykład taki człowiek może wam powiedzieć, że bogactwo kraju pochodzi z ropy naftowej. W dzisiejszym odcinku pojawiły się słowa attraction, souk, overbooking, rate i wealth. Kolejne 5 dosyć ciekawych słów. Ostatniego, tak jak mówię, nie znałam. Wszystkie słowa razem z polskimi i angielskimi tłumaczeniami zostaną przeze mnie umieszczone w opisie tego filmu, więc jeśli będziecie chcieli do tego wrócić, sobie to zapisać, przypomnieć, albo niezbyt uważnie słuchaliście, kiedy o nich mówiłam, to one tam się wszystkie znajdą, żeby można sobie było na spokojnie te słowa prześledzić. A jeśli któryś z tych słówek wy znacie i jeszcze jest jakieś inne tłumaczenie tegoż słowa, o którym ja nie wiem na przykład, to napiszcie je w komentarzu, bo to się może przydać po prostu innym, żeby mieć jeszcze jakiś synonim jakiegoś słówka, żeby wiedzieć, że to jeszcze można użyć tak albo zupełnie inaczej. W tym wideo, moi drodzy, to już jest wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Pa, pa!